Czy YouTube zaczął walczyć z mappingiem? Jak zapewne wiecie, w ostatnich dniach na całym świecie zaczęły znikać kanały mappingowe. Sam nie wiem, co będzie dalej z moim kanałem, głównym kanałem, którym jest DroneQi. W Polsce jak na razie zbanowali trzy większe kanały i kilka mniejszych. Jeden z tych kanałów to był kanał światowy, trzeci w Polsce i jeden z większych na świecie, więc polski mapping dużo ucierpiał. Na szczęście założył on po 3 dniach nowy kanał, na którym aktualnie ma już ponad 1000 subskrypcji. Zdobył to w 18 godzin, co jest, czyli za pomocą jakichś tam innych maperów, którzy na kartach społeczności wysłali linka do jego kanału. 18 godzin to jest naprawdę dużo i to chyba jest rekord w Polsce, że na kanałach maperskich, że w 18 godzin 1000 subskrypcji się wbiło. Z polskich kanałów znikły też dwa prawie dwutysięczne, czyli Damian HD Productions oraz mój kolega Bartodziej BALL. Gdyby mi też zbanowali główny kanał, to będę dalej coś tam nagrywał na ten. Radzę go więc zasubskrybować, bo jak naprawdę mój główny kanał zniknie, to chociaż będziecie mieć ze mną jakiś kontakt i wiedzieć, gdzie mnie dalej szukać. Polecam też wbić na mojego Discorda, link jest oczywiście w opisie. Tam mnie nie zbanują na pewno, więc kontakt zawsze jakiś ze mną będzie. Nie wiadomo, co dalej będzie z mappingiem, czy to jest jego koniec, czy nie. Może YouTube chwilowo zaczął tak banować kanały i z czasem się uspokoi. Mapping istnieje od kilku lat, a YouTube nagle teraz wymyślił sobie, że filmy szerzą nienawiść. Skoro mapping szerzy nienawiść, to co z grami, w których się strzela do Niemców? Taką grę jest chyba Battlefield, ale nie jestem pewny, bo nie gram w tą grę ani jej nie oglądam. Ale podobno to jest taka gra, że właśnie się lata samolotem i strzela do nich. Więc jeśli ta gra nie szerzy nienawiści według YouTube'a, to dlaczego mapping się szerzy? To jest... nie wiem, nie rozumiem tego. Zresztą każdy mapper daje informację na początku filmu, że film nie ma propagowania czegokolwiek. Gry pewnie też są jakoś zabezpieczone w jakiś inny sposób. Miejmy nadzieję, że YouTube się ogarnie i polskie kanały mappingowe przestaną znikać oraz na całym świecie. Pewna nadzieja jest, nie jest to potwierdzona informacja. Niektórzy mówią, że naprawdę coś takiego jest, a niektórzy, że nie. Ale powiem o tym, byście wiedzieli o tym i może sami sprawdzili. Podobno na Twitterze YouTube napisał coś takiego. Szanowni Państwo, ostatnio dużo kanałów na naszej platformie zostało permanentnie zbanowanych za szerzenie nienawiści, lecz takiej nie było. W dniu 31.03.2019 wszystkie kanały zostaną przywrócone. Dziękujemy i przepraszamy za usterki. Nie chce mi się specjalnie zakładać konta na Twitterze, więc nie mogę tego sprawdzić, czy ta informacja jest prawdziwa. Jak mówiłem, niektórzy ją potwierdzają, a niektórzy nie, więc nie wiem, czy jej wierzyć. Możecie sami sprawdzić i napisać w komentarzu, czy to prawda. To tyle, cześć.